Przed nami kolejny program Nasz Sportowy Tydzień. Witam i zapraszam. Najpierw jednak słowo o sponsorze.
Z Działdowską Agencją Rozwoju dzięki nisko oprocentowanym pożyczkom bez opłat i prowizji ze środków Unii Europejskiej rozwiniesz swój biznes, a dzięki bogatej ofercie edukacyjnej potencjał osobowy. Centrum Kształcenia Ustawicznego umożliwia bezpłatne kształcenie w Liceum Ogólnokształcącym dla Dorosłych, Szkole Branżowej drugiego stopnia, Szkole Policealnej, kwalifikacyjnych kursach zawodowych, a także podwyższenie swoich kwalifikacji na studiach pierwszego i drugiego stopnia oraz na kursach językowych i szkoleniach z wielu dziedzin. Zdolną młodzież zachęcamy do aplikowania o stypendium w ramach prowadzonego przez nas już od dwudziestu lat Funduszu Stypendialnego. Zapraszamy do kontaktu osobistego lub telefonicznego.
Rozpoczynamy od piłki nożnej. Sezon piłkarski został zakończony, ale trwają jeszcze mecze barażowe o pozostanie lub awans w poszczególnych ligach. Polonia Iłowo rozegrała pierwszy mecz o pozostanie w gronie czwartoligowców z Wiktorią Bartoszyce. Wygrała wysoko Polonia, bo aż sześć do zera, ale okazji miała drugie tyle. Bramki zdobyli Lemanek trzy, Gorczyński, Ciesielski, Letkiman po jednej. W końcówce meczu bramkarz Iłowa Jabłonowski obronił rzut karny. Rewanż w najbliższą środę w Bartoszycach. Delfin Rybno grał o utrzymanie w lidze okręgowej na własnym boisku z Wałszą Pieniężno. W meczu padł remis jeden do jednego. Bramkę dla Delfina zdobył Bazyli Jabłonowski. Rewanż w środę w Pieniężnie. W towarzyskim meczu piłkarskim amatorska drużyna piłkarska Działdowo wygrała z Żakiem Szreńsk sześć do dwóch. Gole zdobyli Szczepański, Lech Janicki, Zagórski, Kruszewski i Warmiński. Piłka nożna dziewcząt. Drużyna dziewcząt Polonii Iłowo grała w ogólnopolskim turnieju w Gdańsku pod hasłem Dziewczęta grają fair. Wygrała Polonia, pokonując w meczu finałowym A K S Zły Warszawa jeden do zera. Zwycięskiego gola zdobyła Weronika Godlewska. Najlepszą bramkarką została Angelika Stanicka z Iłowa. W turnieju startowało szesnaście zespołów. Piłkarska kadra czeka. Pod takim hasłem rozegrano w Mrągowie wojewódzki turniej piłkarski chłopców rocznik dwa tysiące dziesiąty. Startowało siedem zespołów. W meczu finałowym Szkoła Podstawowa Iłowo pokonała Lubawę jeden do zera. Drużyna z Iłowa zagra teraz w Zamościu w finale krajowym z udziałem szesnastu drużyn z całej Polski. W turnieju dziewcząt startowało pięć zespołów. Wygrała drużyna z Lubawy, a na drugim miejscu uplasowała się drużyna Szkoły Podstawowej z Narzymia. Piąta była drużyna z Dłutowa. Bieg numer dwieście czterdzieści. W sobotnim biegu na pięć kilometrów w Malinowie startowały trzydzieści dwie osoby, w tym, tym razem zdecydowana większość to panie. Wygrała Martyna Konarzewska, a wśród panów najlepszy był Józef Stramski. Pobito dwa rekordy życiowe i odnotowano trzy debiuty.
I to tyle na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na nasz kolejny program za tydzień. Do widzenia.